To o której musimy wyjechać z Łodzi, z Grotni?
No nie wiem, to wyjedziemy sobie tam gdzieś na pierwszej wyjedziemy, druga jesteśmy tutaj, trzecia, umyć się coś tam, no i pojedziemy. No. Na szóstą, no to na piątą musimy być u Brunejki najpóźniej, nie?
Mhm.
No to piąta, to musimy o trzeciej wyjechać, tak?
No dobra.
Jakieś dwie godziny musimy jechać. Do tego Brunejki będziemy
On ma jedną w Łodzi, znaczy w Łodzi mówię, w Warszawie jeden, jedną tą restaurację obok tej siłowni swojej, czy ma więcej lokali?
Jedną.
A.
Znaczy więcej to...
W innych miastach,
franczyza. Tak? Tak, franczyzna to się nazywa. No ja wolę jechać do niego, nie?
Mhm.
No, dobra, już jest źle, już mnie zniosło. Kurde, no ląduj, to mi skręca, albo rób cokolwiek, nie wiem, ciebie widzę i nikogo więcej nie widzę, żeby ktoś lądował. A, lądują, lądują, lądują. To od mojej strony lądują. Otwieraj drzwi, kuźwa. Tu wylądowało coś.
Wiem, wiem, wiem.
U mnie. No nie mogę przeładować. Zabiłeś go, nie?
Jednego.
Dlaczego ja nie mogę? U mnie jest. A ja nic nie mam. Znaczy umpa mam tylko.
Biegnie do mnie.
Do ciebie? To ja nie mam bicia na niego.
Leży jeden, ale to nie jest ten.
No ja więcej nie słyszę nikogo.
Nie wiem, bo mu kumpla tutaj trzymam przy życiu cały czas, żeby przybiegł w razie co, ale... On na razie nie ma go. On do kogoś tam się mierzył, więc...
Co to było?
Coś z W.
Ja tu już jestem obok ciebie, tutaj nikogo nie ma jakby coś.
No dobra, to idę zlutować, mam Uzi i S K S-a. Ten miał Wektora, niewiele więcej.
Ale mam, mogę ci dać szóstkę, bo mam... A ja mam umpa na szóstce, kurna, także jakby coś. Poza tym mam sto sześćdziesiąt pocisków do tego umpa.
Właśnie nie mam pocisków, sobie umpa wziąłem.
Chudomenkę znalazłem. Masz jakąś tą?
O, co?
Chcesz trochę pocisków do tego?
Co to było? No, mogę, mogę tam paczkę wziąć. E, ch- jak chcesz... O, dziękuję. Trochę ci wyrzucić z tego, bo tak dużo dałeś.
Nie, no mam sześćdziesiąt, mam trzydzieści w magazynku. Także
E, powiększony magazynek chcesz może?
Mam, mam, mam. Tylko kurwa gdzieś optykę zostawiłem.
Ale do karabinu. Nie do umpa, bo nie mam są. Do umpa. To do karabinu, jak coś to mam.
A, dobra.
Na zbyciu.
A, tu byłem. Tam nie byłem. Tutaj po lewej stronie będziemy mieli gości. Znaczy po prawej.
Tu jest więcej amunicji do umpa, to ci zostałem dwie paczki.
Nie, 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 weź, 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 bo ja tutaj na górze też znalazłem. Yy, słuchaj, co, chcesz tą szóstkę?
No mogę wziąć, mam S K S, ale bez, bez optyki.
No to masz. Masz, to ci się przyda do, do S K S a, co prawda jakąś optykę. A, tu jest, dobra. Dobra, już coś mam.
O, kamizelka dwójka.
Dupa do S K S a jest i ten.
To może tak zagram, bo... Ktoś podbiega. No.
Bot był.
Podbiega następny od drugiej strony.
Nie widzę, nie słyszę.
Zatrzymał się. Nie wiem, czy nie jest koło drzewa.
No to był bot, bo on do drzwi chciał wejść i zawrócił na pięć.
Ten mi się nie wydaje, że to bot tutaj.
Nie, mówię o tym.
To wiem o tym, co strzelaliśmy.
Trzeba by było iść w stronę gadki, kurna, jakbyśmy zajęli gadkę, to byśmy mieli lepszy deal. Nie ma sensu tu siedzieć, mi się wydaje. Bo strefa się będzie gdzieś tam w tamtym kierunku.
Jest ten gość. Dobra, jeden leży. Podbiega dwóch. Jeszcze jeden na pewno. Jest koło mnie.
Nie widzę go.
Gdzieś tu siedzi.
A tamten, a tamten zdech czy nie? Zdech. Mm, przebieg do budynku.
Wiem, wiem, widzę, widzę, widzę go.
Do tego jasnego budynku.
Dobra, leży.
Tak?
Tak.
No to by było tych dwóch właśnie z prawej strony, co przyszli.
To oni właśnie stąd przybiegli, jak zacząłem strzelać tamtego. O, jacy wypasieni. Czwórka ma kamizelkę, trójkę. To ty biegniesz tu?
Tak, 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 tak.
Ka- Auto. Niebieski chip. <gasps> Zabiłem kogoś z niebieskim chipem wcześniej, nie wiedziałem, co to jest. Ten ma...
Ty Tutaj nam podjechali ci goście, wiesz o tym?
To słyszałem. A już chyba odjeżdżają.
To ja nie mam w ogóle leczenia. Wyobrażasz to sobie? Nic nie mam.
Aha.
Coś tam potrąbili, potrąbili. Czwórek jak wojska, kurwa. Same czwórki są. Gdzie ty jesteś?
A, no tutaj co lutuję te rzeczy.
Kurwa mać, no ja pierdolę, coś Znów.
Podbiega ktoś. Czy mi się wydawało? Ta szyba wybije?
To ty wybijesz?
Nie, nie, nie.
Biegną. Tak, Po lewej mam.
We dwóch. Wybieg. Dobra, są jacyś mocni.
Kto Mołotowa rzucił?
Ja. Nie mogę drzwi otworzyć, żeby wejść do ciebie.
Granaty jakieś lecą. Podbiega następny. O, widzę go. On w tym, w gili jest. Jeden leży z nich. Ktoś go będzie musiał iść ratować albo nas podjechać. Jest za murkiem na... dwieście pięć.
Tu go ktoś zabił, ty, tu jeszcze ktoś jest.
Ludzi jak wojska. Podbiega. Idzie go ratować. Będzie od tego budynku wychodził.
Ja nie... Ja nie wiem, gdzie on jest w ogóle.
Tamten jest za murkiem na dwieście piętnaście, a ten będzie od lewej, od prawej gdzieś podchodzić tu. Jest przebieg. Możemy podbić, bo dwieście pięć jest. Musi ratować kolegę, bo zginie inaczej. Są w smoku na pewno. Leżą. Piękna akcja, ale ktoś jeszcze strzela.
Tak, tak, mówiłem ci, chodź do niebieskiego tutaj.
Ja bym to gili chciał strasznie.
Bo tam gościa...
Bo jak oni po zrzutach już.
No jaki zrzutek, kurwa, nie było żadnych zrzutów jeszcze nigdzie, kurwa.
No. Ale mają.
Tego gościa po prawej ktoś zdjął, tylko nie wiem kto.
Ten, ten z kałachem to przeżył. On kto kogoś zabił, bo on przybiegł ratować kolegę, którego mu tu powaliłem, a bo on do mnie z kałacha wypruł mi kamizelkę, zbił całą prawie.
No to dawaj, idziemy ich lutować. Tutaj był gdzieś smoke.
Ale to może już lepiej bez tego, bez y, smoke'a, tu snajper jakiś.
Musimy nie, iść.
To...
Misiek, musimy iść, bo strefy nie mamy w ogóle, jesteśmy w czarnej dupie, kurwa.
No to szybko zlutować i... A, dobra, z apteczki masę rzeczy mają. Trójki na S K S-a. Ten ma C cztery. Hełm trójkę ma. Kurczę.
Sigiri. M dwadzieścia cztery wyrzuciłem jak coś. Miał tu ktoś broń normalną? Jakiś, nie wiem, M-kę grubą czy coś? Aha, tu już strefa leci.
strefa No mówiłem, no. Jesteśmy w czarnej dupie, kurna.
No dobra, to biegniemy.
A ja nie mam... A, a ja... No tak, ja nie mam leczenia żadnego.
A tu jest pełno, to już biorę na zapas. To ty autem odjeżdżasz?
Co? Kurwa, nie tą broń.
Bardziej odjeżdża. Do kogo strzelasz?
No do gości tutaj mi przecież jeżdżą. Hmm, wszystkie samochody nam zabrali.
To ty strzelasz do nich?
No tak.
No po co?
No przecież lecą tutaj, jedą i koło dupy kurna przejeżdżają.
Ale to tylko inni teraz wiedzą, gdzie jesteśmy, jak biegną. A i tak im nic nie zrobimy. Chodź przez pole, mam dużo leczenia. dziewięć apteczek, dwanaście Red Bulli, to się podzielimy, jak nie masz. Wziąłem na zapas.
No, no musisz mi już dać, bo ja już jestem w czarnej dupie. Co ja mam? Ja mam...
No to masz.
Nie mogę podnieść. Dlaczego ja nie mogę tego podnieść? No kurwa mać, no! No, byśmy kurwa byli na gadce, to byśmy kurwa to przeżyli.
Tak przeżyjemy. Jest blisko do strefy, a to trzecia faza. Dziewięć sekund.
No.
Minuta osiemnaście idzie. Trzeba biec do lewej strony, bo tam będzie najwolniej szło. Chyba że auto jakieś będzie. Przy drodze.
No, ta strefa już poszła, tak?
No.
Kurde, jakie mam lagi, no tak mną szarpie cały czas, że masakra.
Dobra. Kościół jest przed nami. Mam nadzieję, że nas nie wypatrzy, bo to będzie problem. Dobra, jeden leży.
Z czego ty walisz?
Z M dwadzieścia, z A W M-ki. Drugi raz w... mam tą broń w ogóle, w, odkąd na konsoli gramy.
O kurwa. Skąd oni kurwa mają A W M po piętnastu minutach grania, po pięciu minutach grania?
Nie wiem.
Do kogo ty strzelasz?
Zabiłem gościa na górce na W, ale strzela do mnie jakiś ktoś od... No nie wiem. Gdzieś z krzaków na trzysta dwadzieścia, a widzę go. Leży. On mnie obił. Mi zniszczył tą kamizelkę trójkę. Uważaj, tam gdzie biegniesz, tam na górce może być gość drugi, bo dobiłem mu kumpla.
Dobra, ja wchodzę, bo ja już się nie zatrzymuję, bo chcę być w strefie.
No, już ten, to na samych pocinkach byliśmy, samoloty chyba nie latały, a ci Gili już mama, A W M.
Tak. No i wszystko mieli, kurwa. Dobra, bo ja nawet nie wiem, jaka jest strefa. Strefa jest tu. Te budynki, pamiętasz, kiedyśmy się w nich bronili? Tylko że tam może być pełno ludzi.
No, pamiętam. O, fajne są budynki. Możemy spróbować podejść tu drogą. Auto przy drodze niby mamy.
Moim zdaniem tam nikogo nie ma jeszcze. Więc może się pozamykali tam grubo.
No to, no to trzeba się zbliżyć tam. Strzelają się na trzysta czterdzieści pięć.
I to trzeba wykorzystać. Biegnę tam. Byle zejść z tej górki, kurna tam.
Zrzut leci na trzysta, są w budynkach.
Gdzie, tu przede mną?
No przed chwilą strzelił ktoś stąd, więc na pewno ktoś jest.
Tu gdzie biegam?
No gdzieś w którymś z tych, tu strzał padł stąd. Pewnie w tym najwyższym. W innym to bez sensu.
Są, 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 są.
Tu jest.
Mogę im C cztery podłożyć.
No to dawaj.
Tylko odejdź stamtąd, nie? Daleko.
Już odszedłem.
Leży jeden.
I chyba był tylko jeden.
Ale nie zabiło go. Musi być drugi. Możemy tam wejść teraz.
Ja już tu jestem.
Tak?
Tak. Nie wiem, gdzie jest.
Podnosili się. Dobra, zabici obaj. Uff.
Na dole byli?
Ta, siedzieli obok w tym, leczyli się za budynkiem na rogu. Dobra, ale...
Coś, coś tu podjechało.
A, bo drzwi wywaliło. Ta, właśnie, właśnie o to chodzi, że tu gdzieś bardziej podjechał. A chcę wykorzystać potęgę A W M-ki, którą mam. Ale no nikogo nie ma.
Dobrze, że miałeś tam C cztery, no tam C cztery zrobiła robotę.
No. Oni będą na tych budynkach z prawej strony. Zapewne. Tak, tam jest ten bardziej. To oni tam są, na pewno. Ale to i tak, jeszcze trzech gdzieś musi być. Pewnie jeszcze w tych na lewo. W oknach nikogo nie ma tam. Jakieś granaty na dwieście dziewięćdziesiąt pięć wybuchają.
No tu patrz, ale tutaj to jest pole ryżowe, to wiesz, że leżeć i gówno będziesz widział, nie?
No to. Jest, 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 na biało biegnie. Na dwieście osiemdziesiąt przebiega. Gdzieś w tych krzakach. No teraz to nic nie za... Jest za kamieniem. Na kamieniu równo.
No dostał od kogoś. Ale dostał od kogoś.
O, o, przeżył strzał za W M-ki, to coś mocnego musi mieć. Zapowaliłeś go?
Nie!
Z Mosina dostałem od... Ale widzę, że ty kogoś powaliłeś. Z prawej dostałem z Mosina. Musimy podejść tam. Gdzie zabiłeś gościa?
No właśnie tam, na dwieście pięćdziesiąt.
Czyli za tym kamieniem są goście na trzysta pięćdziesiąt pięć, przebiegają za tymi, za stogami siana.
Ja nie widzę. No z chudej jamki to wiesz, że ja musiałem strzał dać pięćset. Tam się na tych tych dobili, dobili się, tak?
Na, w tych budynkach są na trzysta pięćdziesiąt i są jeszcze za stogami na piątce gdzieś. Dobra, ale my musimy iść.
Tutaj, tutaj od tej, od tej strony wyjdziemy.
No już wyszedłem, jestem na zewnątrz, bo...
To nam nic nie grozi raczej.
Czyli ten gościu tu a padł na strzał, czy go dobiłeś? A, dobiłeś go.
Nie, dobijałem go piętnaście razy.
Opadam na hita w głowę teraz, bo mam zniszczony hełm cały. A gdzie biegniesz?
Tutaj. Troszeczkę odbiłem od tamtych, bo oni są tam po tamtej stronie, nie?
O.
Kurwa, w strefie. Biegnij, kurwa. Ja to wiesz, wstaję.
Za ten stuk tu trzeba. Gdzieś. Ale strefa pod nich jest całkowicie.
A, to...
Chyba dwóch na dwóch zostało w ogóle.
Mhm. Nie mamy szans żadnych. Ja tu próbuję do lewej odbić i wiesz co, i tutaj tymi stogami pójść w stronę tego budynku, ale oni na pewno są w tym budynku. Babciu, nie pchaj się teraz. Nie do ostatniego zagramy, bo ja już To ty strzelałeś?
Kto za W M? Ktoś... Nie, ale za W M i to... Czekaj, może ja? Nie, no ja mam fulla. Ktoś jest za nami. To był on.
Już nie ma.
To był ten... Koło głowy mi przeleciał. Dobra.
Już, już, już.
Musimy biec. Ja biegnę za ten stu... Kurczę. Popsułem smoka.
O, zrzut! Wezmę hełmika, kamizelkę nową od razu.
Plecy.
Plecy? Mi się wydaje, że z przodu.
Tak, plecy. Tam musiał być jeszcze jeden. Z przodu?
Wychylaj się, tak. Ma, ma low, ma low, nie ma życia. Trzeba biec teraz, bo nie ma życia gość. Tak ścinać do prawej, bo on był w tym oknie.
Ja mam granat.
Leży.
Pięknie, ale
A no, bardzo mi się ten mecz podobał, no fantastyczny.
Dobrze, że ja poszedłem w lewo i tego w białym zdjąłem. tak Na mnie, on wstał mi przed nosem, kurwa.
No, jeśli...
Ja mówię, co tu się rusza?
A ty, no, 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 to był, to, to był ten gościu, do którego wtedy, wtedy strzelałem. To myślałem, że go tam z tej uchudej zabiłeś, a to kumpla musiał jej zabić, bo on przeżył właśnie strzała za W M.
Tak. Weź się, kurwa. Pracownik. Tarczę ma, kurwa, co on tu jeszcze miał? Granat miał, kurwa. Mosina, Mosina i A C trzydzieści dwa.
To z Mosina poleciał ten strzał? Myślałem, że to... A, bo to tamten strzelał. A, to dobra, ten miał Mosina, no. A tamten, którego zabiłeś wtedy, to miał A W M-kę też. Co tak wstał za tobą. Dobra, do lobby wychodzę.